Cześć, to Andrzej, witam Was z mojego bezpiecznego miejsca. Jest tutaj fajnie, bo nie mam zasięgu i mam święty spokój. Ale nie o tym. Teraz będzie o świecie motocykli tak trochę na poważnie. Dlaczego to miał być ostatni numer, dlaczego nim nie jest i co w ogóle będzie się działo ze światem motocykli w najbliższych miesiącach, no bo lata, no to sorry, nie mam szklanej kuli. Otóż dużo o tym powie moja historia, bo stwierdziłem, że jeżeli to będzie ostatni numer Świata Motocykli, to zrobiłem sobie artykuł taki autobiograficzny trochę, jak ja się znalazłem. Prawda jest taka, że ja w branży motocyklowej to jestem od piętnastego roku życia, no to będzie zaraz dwadzieścia pięć lat w tym roku, e, bo w rodzinnej firmie tam sobie e, działałem, po drodze miałem różne przygody, które są tutaj opisane, patrzcie, nawet takie he, skąd się wziął sport u mnie, zrobiłem mały coming out, e, więc jeżeli tego nie czytaliście, no to polecam, bo już chyba u nas na sklepie motocy- sklep Świat Motocykli kropka p l ta gazeta jest, jak nie, to powiem, może jakiś e, znajomy ma, a jak nie, to może to opublikuję w końcu e, online. Więc ja przez te wszystkie lata widziałem w mediach motocyklowych w sumie prawie wszystko, no bo ja jestem z pokolenia, które pamięta początek internetu, więc ja zacząłem od pras. Później trzeba było robić więcej internetu, później więcej filmów, później więcej social media, by, był Facebook, był Instagram, teraz trzeba robić TikToki, zaraz przyjdzie coś innego, bo będzie A I, będzie trzeba robić jeszcze inną robotę, a ja stwierdziłem, że mm, nie, <laughs> po prostu nie. Trzeba w pewnym momencie powiedzieć basta, jeżeli chodzi o siebie przede wszystkim, no bo jak ja bym tak próbował nadgonić, wiecie, te zmiany w mediach, to nigdy tego nie nadgonisz, bo trendy mają to do siebie, że one są kreowane gdzieś, do nas przychodzą, zanim ty się do nich dostosujesz, to niby ci się wydaje, że w tym jesteś, a tak naprawdę tylko <laughs> biegniesz i walisz mordą w asfalt przy znaczącej prędkości. To tak kiedyś, kilka razy w sumie, <laughs> musiałem zeskoczyć z motocykla i myślisz, że o, dobra, dobra, to już mogę zeskoczyć. Zeskakujesz, a to nagle te nogi hop, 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 nie wyrabiają już. I tak trochę się stało w zeszłym roku, że już tak zacząłem szorować tą mordą o e, asfalt. Próbowałem więc zbudować, wiecie, zespół, coś tam, dobra, to ja będę już tylko redaktorem, a nie łączył e, trzy etaty naraz. No i nie wyszło. No i jak nie wyszło, to stwierdziłem, koniec, mam dość, bo wiecie, papier jest super, kocham, wciąż wolę robić papier, no i <laughs> dzięki temu go ciągle robię. Wolę czytać z papieru i tak dalej, i tak dalej. I wolę pisać do papieru, bo tam mam obowiązek napisania naprawdę dobrego artykułu. Redaktorzy inni też mają taki obowiązek, więc tutaj no nie ma takiej ściemy, nie ma clickbaitów, ale magazyn Żeby go zrobić co miesiąc, to musisz go stworzyć, a jednocześnie musisz zadbać o stronę internetową, o te sociale wspomniane, zrobić film na YouTube'a i nagle ten interwał co miesiąc powodował to, że to była masakra. I pierwszą moją myślą było to, dobra, odetnę sobie papierowe wydanie, które generuje największy koszt miesięczny, e, najwięcej pracy i skoncentruję się na tym internecie po prostu i będę miał święty spokój. I wiecie co? Zachowałem się jak przedsiębiorca i użyłem Excela. I w tym Excelu nie tylko zwróciłem uwagę na kasę, ale też na czas. Ile ja czasu chcę poświęcić na tworzenie treści. I w internecie musisz robić treści przede wszystkim dużo, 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 dużo. A nie dobrze, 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 dobrze. Bo wymaga od ciebie zasięgu, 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 zasięgu. I no właśnie. Więc popatrzyłem się na to i mówię, ej, ostatecznie to zaryzykuję. I po prostu skoncentruję się bardziej na papierze i na własnej stronie internetowej, czyli w w w kropka świat motocykli kropka p l. Więc gazeta już przechodzi sobie gładkie zmiany i wiecie, ja też nie chcę robić takich rzeczy typu słuchajcie, teraz to będzie, patrzcie, wielki relaunch, wiecie, numeru i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie. Ja chcę robić zmiany gradualnie, czyli zrobiłem ten numer, który miał być ostatnim, później zrobiłem ten numer, w którym stwierdziłem, ej, znam tylu fajnych ludzi na świecie, może pokażę wam ich. Więc do tego numeru już zaangażowałem moich znajomych z całego świata, żeby napisali dla mnie artykuły, albo wziąłem artykuły, które oni napisali w swoim ojczystym języku, bo czemu nie? Jeżeli goście wsiadają, robią rekonstrukcję przejazdu głupiego i głupszego przez Stany Zjednoczone, no to przecież to jest totalnie fantastyczne i no nie można tego nie opisać. Więc to jest kolejna zmiana. Następna zmiana w tym numerze, który teraz jest na półkach, jest to, że jest więcej stron i w kolejnych numerach chcę, żeby było jeszcze więcej stron i żeby były bardziej tematyczne. Więc to wszystko się będzie e, zmieniało. E, przede wszystkim angażujemy nowych ludzi. Typu tutaj mamy Piotrka Biesikirskiego, który zrobił e, wywiad. Nie tylko przejechał się ze mną na motocyklu, dał swoją opinię, ale też przeprowadził wywiad e, z psychologiem. Tutaj Kamil Krzemień, pojawił się Kosa, Hubert Zawieja. Wiele, wiele, wiele świetnych specjalistów, którzy nie są, wiecie, z wykształcenia redaktorami, ale mają tak dużą wiedzę w jakiejś dziedzinie motocyklowej, że ja wolę naprawdę popracować trochę nad ich tekstem, czy wydobyć z nich treść, żeby napisać ten tekst, albo, albo materiał wideo, aniżeli udawać, że my się na wszystkim znamy, my redaktorzy, bo to już minęły czasy, kiedy my się na wszystkim znamy i ludzie musieli tam ślepo ufać, no bo nie było innych twórców, bo nie było internetu i wiecie, ci redaktorzy w każdej branży siedzieli, klepali, klepali, klepali te artykuły, no i każdy o, o, się zna. A teraz każdy może zweryfikować wiedzę redaktora, więc ja wolę się skoncentrować na ludziach, którzy są specjalistami i wydobyć od nich treść. Świat Motocykli zostaje w wersji papierowej na dwa dwadzieścia pięć w wydaniu dwumiesięcznym, ale to też się może zmienić w kolejnych latach, no bo widzę, że tego materiału jest trochę dużo. Musimy zobaczyć, co się będzie po prostu działo z branżą, z odbiorem tego formatu i z odbiorem w ogóle gazety, bo też się zmieniła cena, tak? Bo cena teraz wynosi dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć zamiast czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest duża bardzo podwyżka i ona musiała być, żeby cokolwiek się zmieniło, bo wyższa cena, myślisz sobie dużo kasy, ale jednocześnie jak sobie później przypomnisz, ile płacisz za kawę, nawet na stacji benzynowej. Zbadaliśmy te, wiecie, kilka numerów poszło w wersji dwumiesięcznej i nagle się okazuje, że my dzięki temu, że ta cena jest podniesiona, że magazyny leżą dłużej na półkach, więc większy, więcej procentowo się magazynów sprzedaje, to nagle zaczęliśmy zarabiać kasę od Was, a nie tylko i wyłącznie od reklamodawców, no bo kiedyś zasada była taka w wydaniu miesięcznym, przy tamtych cenach, jakie były, że tak naprawdę ta sprzedaż egzemplarzowa, tak ją nazywamy, kryła koszty druku, tej produkcji po prostu, wydrukowania tej gazety. A reszta tak naprawdę przychodu była z reklam i to był, wiecie, miks reklam w internecie, w prasie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz przy tej cenie, przy tym, że sprzedajemy większy procent nakładu i to jest pozytywny wzrost, że wow, cieszy mnie to bardzo, to nagle się okazuje, że mamy kasę z sprzedaży magazynu, czyli mamy kasę na realizację materiałów kolejnych od Was, a nie od reklamodawców. A co to oznacza? Że mniej materiałów sponsorowanych, a więcej dla nas, takich jak my chcemy, a nie, że musimy się, wiecie, tutaj lisić, tak jak cały internet to robi. Hmm, brzmi logicznie, nie? Wydaje mi się, że to jest całkiem uczciwe. No i oczywiście przecież co? Plakat wrócił. I to jest śmieszna historia. Plakat jest sto procent z Playboya. Serio. Nasza drukarnia wciąż, i patrz, takie ładne tutaj było w tym numerze, nasza drukarnia drukuje Playboya na rynek niemiecki, bo tam jest w wersji papierowej wciąż. Hehe. E, I zainspirowani tym stwierdziliśmy, ej, przecież w ten sposób można zrobić plakat, bo zawsze był problem, że jak plakat, no to trzeba by foliować gazetę klejoną, bo albo zrobić wersję zszywaną, takie wiecie, na te spinacze, gdzie są dziury i w ogóle gazeta jest nieładna, a tutaj jest po prostu perforacja, wyrywasz go sobie i masz do garażu. No e, i nasz czas będziemy inwestować, właściwie ja swój, bo ja będę mówił za, za siebie, ja swój czas będę inwestował w budowanie treści w papierze i na naszej stronie internetowej, która paradoksalnie w dzisiejszych czasach taka strona w w w kropka świat motocykli kropka p l to już jest medium tradycyjne.
No, bo dzieciaki i młodzież już biorą informacje tylko z sociali, TikToków i tym podobnych rzeczy. Czy będą potrzebowali tam informacji o motocyklach? Czy podejmiesz decyzję zakupową odnośnie motocykla, nie wiem, czy za dziesięć, czy za dwadzieścia, czy za sto, czy za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na podstawie TikToka? Wątpię. Więc ktoś by chciał przeczytać, kto coś na ten temat sądzi, kto się już tym przejechał, jak to się porównuje do innych motocykli. Więc główna koncentracja jest na treść, bo dogonić trendów nie dogonimy i możemy robić to, co robimy najlepiej, skoncentrować się na tym, żeby treści były dobre i żeby one regularnie do Was docierały, no bo to jest dosyć duże wyzwanie, bo musimy wprowadzić też sporo zmian na stronie internetowej, musimy wprowadzić zmian w cyklu publikacji treści online, ale tak samo jak z tą gazetą. To te zmiany będą trwały. Ja nie będę robił, wiecie, wielkie boom, wow, i żeby się zobowiązać do nie wiadomo czego, bo ja już się zobowiązywałem do nie wiadomo czego przez ostatnie dwadzieścia lat swojego życia. I nie, wolę sobie pożyć, pojeździć na motocyklu, pojeździć na rowerku. Ta zmiana w zeszłym roku miała przede wszystkim, znaczy nawet w ostatnich dwóch latach, była podyktowana tym, że postanowiłem, że nie będę pracował paręnaście godzin na dobę, tylko będę pracował tak jak normalny człowiek. osiem, czasami dobra, może dziesięć, bo i tak tych wyjazdów mam bardzo dużo, ale że będę pracował w określonych normach, a nie non-stop. No bo dzisiejsze media, jeżeli chcesz zrobić gazetę, print, znaczy gazetę, stronę, wszystko, to pracujesz non-stop. Może dlatego nikt inny tego nie robi w Polsce, oprócz świata e, motocykli. Więc napiszcie mi, jakich treści oczekujecie, czego chcecie więcej, czego chcecie mniej w świecie motocykli, bo wszystkie opinie są ważne. My ostatecznie, prawda jest taka, będziemy robić ten magazyn tak, jak my uważamy, że jest najlepszy, no bo każdy ma swoją opinię, jeżeli próbujesz usatysfakcjonować wszystkich, no to też polegniesz, ale każda opinia, każda sugestia jest po prostu na wagę złota. Będą się pojawiały nowe postacie w świecie motocykli, ale tak gościnnie nazwijmy to, bo ja sobie wyobrażam, że świat motocykli docelowo to będzie takie miejsce, które będzie agregowało fajne treści, fajnych ludzi, którzy mają coś do powiedzenia i mają wiedzę i, i uznamy, że ona jest warta tego, żeby ją pokazać. Jeżeli chodzi o prenumeratę, bo często się o to pytacie. Tak, prenumerata wróci w jakiejś formie, ale w formie prawdopodobnie subskrypcji, czyli takiej odnawialnej prenumeraty co miesiąc. Nie przez to, że chcemy jakoś bardziej zobowiązywać, tylko przez to, że czasami są problemy z dostarczeniem tej prenumeraty, no bo Poczta Polska wiemy, że działa sobie różnie. Nie ma innego sposobu opłacalnego, żeby dostarczać do Was prenumeraty, no bo no, nawet przesyłka kurierska kosztuje, nie wiem, dziesięć złotych, no to dosyć dużo procentowo jest to do wartości gazety, yy, więc chcę mieć taką możliwość, że jeżeli komuś nie pasuje, ma problemy z, tą, z tym, że ona nie dochodzi, to może psz, kliknąć, yy, wyłączyć tą yy, subskrypcję i z głowy. Yy, więc to wróci. Proszę o cierpliwość, no bo wiecie, my tutaj robimy endurance. To jest wyścig długodystansowy, a nie sprint. I to się tak, jak ja widzę, że ten zrobił to, ten zrobił tamto, ktoś mówi, ej, musisz zrobić to, bo musisz zrobić tamto, bo oni zrobili to albo tamto, to ja mówię, ej, dobra, poczekajmy. Rok, dwa, trzy lata, pięć, dziesięć, bo ja tutaj mówię o tytule, który ma lat, ile? trzydzieści, trzydziesty pierwszy rok leci. Więc wydaje mi się, że tempo, które ja nałożyłem, jest tempem dobrym i rzeczy, które decydujemy, że zrobimy albo nie zrobimy, to są decyzje ostatecznie dobre, bo ten tytuł wciąż jest. Ja nie mówię tylko, że papier, nie papier, ale ogólnie strona, idea i tak dalej. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, sugestie, albo chcielibyście się zaangażować, bo może jesteście specjalistą w jakiejś dziedzinie i chcielibyście się zaangażować, no to zapraszam, bo, bo czemu nie? Na, na ten rok mam już fajny pomysł, tylko swędzi mnie, wiecie, no bo ja tak ten zeszły rok to był taki troszkę spokojniejszy i już mnie zaczyna swędzić, więc zobaczę, czy się powstrzymam, żeby nie odwalić jakiegoś fajnego numeru znowu ze światem motocykli, który ostatecznie przełoży się na fajny content dla was, ale to jeszcze nie chcę zapeszać, po prostu jak zrobimy, to ja wam to pokażę. I tyle. Cześć.